Jako franczyzobiorca marki Crazy Bubble czuję się bardzo spełniony biznesowo. Przede wszystkim jest świetna współpraca, są wymierne korzyści finansowe. Jest to najprostszy model biznesowy, jeżeli chodzi o gastronomię. Nie bójcie się wchodzić w ten biznes. Ludzie poznali, polubili, pokochali Bubble Tea. Tak naprawdę od pierwszego dnia prowadzenia biznesu twój biznes jest rozpoznawalny i zarabiasz od pierwszego dnia, kiedy ten biznes otwierasz.
Wybór padł na Crazy Bubble, ponieważ ma największy udział w rynku. Krótko mówiąc, jest jego liderem. Porównując kilka różnych marek, stwierdzam, że jest to po prostu najsmaczniejsza jak gdyby propozycja na rynku, krótko mówiąc. Od 7 miesięcy otworzyliśmy 7 punktów, 8 w przyszłym tygodniu otwierany. To znaczy, że nie ma się czego bać. Nasz przykład jest przykładem potwierdzającym to, że z Crazy Bubble warto współpracować. Działajcie, polecam.